Po zabiegu operacyjnym ginekomastii zakładane jest, po samym zabiegu zakładane są opatrunki i ubranko uciskowe. Następnie w drugiej dobie pooperacyjnej jest pierwsza kontrola, na który, podczas której zmieniane są opatrunki. Również pacjenta uczy się, jak zmieniać opatrunki i jeżeli nie ma, nie ma za dużej ilości wydzieliny z roży pooperacyjnej, usuwane są dreny. Następnie pacjent już od tej drugiej doby może być poddawany masażom. Także te masaże są bardzo ważne w okresie rekonwalescencji i zaleca się je też, żeby je wykonywać jak najszybciej po samym zabiegu operacyjnym. Do miesiąca pacjent ma absolutny zakaz chodzenia na saunę, solarium, czy korzystanie z basenów, czy, czy otwartych akwenów. I dodatkowo pacjent przez okres miesiąca po zabiegu operacyjnym musi nosić ubranko uciskowe.